Dobry wieczór Państwu, Katarzyna Borowiecka.
Tomasz Kolankiewicz.
Dzisiaj w czwartkowym klubie filmowym zapraszamy Państwa na seans animacji. Film Belle Mamoru Hosody z 2021 roku. I to jest film, który miał premierę na festiwalu w Cannes.
Tak, no japońskie produkcje animowane już od dłuższego czasu przyzwyczaiły nas do tego, że pojawiają się i na najważniejszych festiwalach filmowych, ale także sięgają po Oscary.
Mamoru Hosoda tutaj razem ze swoim zespołem pokazuje nam współczesną wersję Pięknej i Bestii. To jest taka baśń, którą bardzo łatwo rozbroić ze wszelkich toksycznych elementów współcześnie i przy okazji kolejnych disneyowskich propozycji na podstawie tej historii z XVIII wieku to bardzo było widoczne, zwłaszcza przy tej ostatniej aktorskiej wersji disneyowskiej, chociaż Jean Cocteau przecież, przypomnijmy, również Piękną i Bestię na ekranie pokazywał i odwołuje się do tej tradycji oczywiście w jakiś sposób Mamoru Hosoda, ale on sobie pomyślał, mówił o tym w wywiadach, że chciałby opowiedzieć tę historię w świecie wirtualnym, w świecie, w którym bohaterowie żyją jednocześnie w realu, mówiąc nomenklaturą internetową, i w tym właśnie świecie stworzonym przez algorytmy, czyli w świecie You, gdzie bohaterka Suzu, bardzo nieśmiała nastolatka, rozkwita i pokazuje swój talent, bo tam pozbywa się jakichś swoich ograniczeń, które wynikają z bardzo trudnych przeżyć z dzieciństwa. No ale oczywiście pojawia się też bestia, bo to Suzu jest właśnie Belle, tą piękną, i ta historia, nie zdradzając za wiele, ale w inny i bardzo ciekawy sposób jest rozwiązana, niekoniecznie romantycznie.
Wydaje mi się, to co jest najciekawsze, to jest właśnie to wykorzystanie tej fikcyjnej takiej platformy You, która tu się pojawia, można powiedzieć, z całym dobrem inwentarza. To znaczy to, co jest urzekające w ogóle w animacjach japońskich, czy to właśnie od Chizu, czy z studia Ghibli, to jest oczywiście to, że te filmy, można powiedzieć, nie pudrują jak gdyby rzeczywistości. Tak? To znaczy mamy tutaj zarówno ciemne strony tego, czym są media społecznościowe, czym są tego rodzaju platformy. Widzimy tutaj pewnego rodzaju też przemoc, wyśmiewanie i tak dalej. No to wszystko, co oczywiście jest zawsze podnoszone, ale z drugiej strony pokazuje też pewnego rodzaju szansę, jaką to daje, jakiegoś przekroczenia siebie, ale też dojścia jak gdyby do tego, co jest najsilniejsze, przekroczenia własnych ograniczeń też. Nie ukrywam, oglądałem ten film z moją 10-letnią córką i mam wrażenie, że on na tej płaszczyźnie bardzo dobrze działa.
To jest też, warto podkreślić, gatunkowy miks. Mamoru Hosoda w takich historiach, które przekraczają granice rzeczywistości, celuje, bo już były Wilcze Dzieci, dwie tylko wymienię. No i Mirai, ten film, który był nominowany do Oscara. To jest akurat ten bardzo współczesny temat, ale dzięki temu ten film to jest z jednej strony i dramat społeczny, to jest film o dojrzewaniu, to jest film, ale też właśnie musical.
Ale też musical.
I właściwie do tego zmierzałam, bo faktycznie Ośmiominutowa piosenka. Jest tutaj taka scena, która mogła być bardzo ryzykowna, ale też muzycznie to jest bardzo ciekawe, bo to nie jest coś, co znamy z tych hollywoodzkich, mainstreamowych musicali animowanych. Tutaj mamy coś, co sprawdza się również jako po prostu muzyka niezwiązana z filmem, wydaje mi się, ale te piosenki wplecione w narrację, bo jest ich kilka co najmniej i one może nie są aż tak przebojowe, jak mogłoby się wydawać, ale są niezwykle poruszające i wplecione w historię mają jakąś dodatkową siłę.
One też dają to, co w ogóle jest kluczowe przy wykorzystaniu muzyki w musicalu, to znaczy one stanowią jak gdyby osobną płaszczyznę prowadzenia narracji po prostu. To znaczy tutaj ważne jest nie tylko, jak to jest śpiewane, ale też co jest śpiewane. Warto pamiętać, że oczywiście Państwo nie będą słuchali tych piosenek w oryginale.
Tak, nie będą Państwo słuchali w oryginale w świetnym wykonaniu, bo to też są bardzo trudne piosenki. Ja kiedyś miałam okazję rozmawiać z Darią Zawiałow, która Suzu gra i w tej wersji dialogowej, w tej stronie dialogowej, ale także oczywiście śpiewa piosenki. To są niesamowicie trudne piosenki do zaśpiewania, ale Daria Zawiałow świetnie sobie poradziła. Ale ja bym jeszcze chciała, żeby Państwo zwrócili uwagę na to, co się dzieje w tłach, bo z tego słyną w ogóle studia animacji japońskie, że bohaterowie, oczywiście to wszystko jest dopracowane w najmniejszym szczególe, ale animacja rysowana, tradycyjna w świecie rzeczywistym, animacja komputerowa w świecie U, w świecie wirtualnym. Jestem zachwycona tym, co można zobaczyć w tym filmie i myślę, że ten film warto kilka razy obejrzeć, żeby chociażby więcej szczegółów dostrzec w tych bohaterach, którzy się w świecie wirtualnym pojawiają, w tych postaciach, które tam są.
A już na koniec naszej rozmowy pozwolę sobie na taki może bardziej troszeczkę osobisty wtręt, dlatego że ten film, kiedy pojawił się u nas w kinach w roku 2022 z bohaterką, która w tej płaszczyźnie tego świata Yu ma bardzo charakterystyczne takie różowe włosy. Zbiegło się to niestety z śmiercią Jagody Murczyńskiej, największej chyba popularyzatorki japońskiego, czy w ogóle azjatyckiego kina w Polsce, która także właśnie na różowo farbowała włosy i pod tym względem muszę powiedzieć, że ten film na zawsze już we mnie w jakiś sposób połączył się właśnie z postacią Jagody. I to właśnie Jagodzie Murczyńskiej chcieliśmy zadedykować pokaz tego filmu Belle Mamoru Hosody.
Zapraszamy.